Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Jedziemy. Idziemy do lekarza. Bo trzeba wziąć i ten, jak to się nazywa, i recepty, co nie wypisać. Znaczy my nie wypiszemy.
Mhm.
Lekarz musi wypisać. O.
Był u nas kurier od rana.
Tak.
Przyniósł śrubki.
Ty, teraz mi się przypomniało, jak żeśmy przyjeżdżali. Ty musisz przerejestrować samochód.
No to to przecież ja wiem.
Aha, ty wiesz.
Przecież jest miesiąc czasu na to. Tak myślałem w środę albo w czwartek.
No tak w środku tygodnia chyba najlepiej, co nie?
Kiedy nie ma ludzi, bo w poniedziałek to jest wtorek tyle ludzi, że...
No.
I w piątek, nie wiem czemu. A najmniej jest w czwartki.
No to w czwartek trzeba iść.
W środę albo w czwartek zobaczę.
Trochę się u nas już ten ochłodziło.
Ochłodziło. Ile tam jest?
szesnaście i pół stopnia.
Mhm. Tym pachruściem to się nie boisz, nie?
Nie, bo on jest malutki taki, że...
Bo się zmieści. No i pokażę wam też, co kupiliśmy. Niedużo, bo tam też do niego coś kupiłem.
Nie, fajny pachruść chodź. A czemu ty tak mówisz pachruść?
No bo mały.
<laughs> Aha. Wymyślił już nazwę.
Pachruść.
<laughs> Pachruść.
O, taki stoi, tylko starszy model. Widzisz?
Mhm.
Ten przedliftowy. No ale będzie żeś tu teraz się wieść, tu zmieści się? Nie. Za ciasno. Ktoś tu wjechał, ale, ale patrz, ile ich jest znowu.
No. Ale tu wjadę.
Ale tu, tu jest wjazd do bramy. Ale nie, tam dalej.
Ja sobie później cofnę.
Nie, po co?
O.
O.
I proszę bardzo. I malutkim żeśmy się zmieścili. Dobra. Lecę do lekarza zostawić kartkę. Malutkim to się zmieścisz.
Mhm. I co?
No i fajnie. Wszystko załatwiłam. Przyjdzie nam albo es em esem, albo, albo na te pacjenta, tam wszystko jedno powiedziałam.
Mhm.
Czy tu, czy tu, wszystko jedno.
Mhm.
I teraz chyba pojedziemy do...
Do warzywniaka.
Y, nie, bo może tędy to będzie bliżej mi pierw do tego. E, nie do Action, tylko do Netto.
Nie chyba. Do Netto na samym końcu się pojedzie.
Aha, no to dobra.
Do warzywniaka i do apteki. Mówicie, że mniej trzęsie? Nie, bo tu jest inny uchwyt.
To tak.
Tu jest nowy, nowszy. Nie nowy, tylko nowszy.
No.
Bo tamten z B M-ki poszedł później do tamtego, a tu jest nowszy, bo ja kupiłem, żeby były dwa.
Bo zawsze żeśmy zapominali, co nie? Odk- A po drugie, jeżeli się fajnie przyklei, to później jak się odklei, to później ciężko znów jest przykleić, co nie?
No, zawsze zapominaliśmy przełożyć. Mhm. A on jak się przyklei, tak trzyma jak...
No. Więc lepiej mieć, a na dwa samochody jeździmy, więc lepiej mieć ten. Dobra, także teraz jeszcze to.
A światła masz?
A ja nie wiem.
Nie masz.
Aha. Mam teraz. Ja myślałam, że tam na auto można zostawić.
Nie ma tu auto.
Piszę auto.
Ale tu się nie zapalą w dzień.
Ale było tak, że ten... A to tak muszą być zostawione.
No. Auto to jak masz takie ledy czy coś. Do jazdy dziennej. A on nie ma do jazdy dziennej. U na, a u nas obowiązuje całodobowo, że trzeba jeździć na światłach. Co nie?
No.
No to trzeba zapalać. Jakby miał ledy czy światła dzienne, można to zrobić, te dolne dać na światła dzienne, ale nie będziemy kombinować. Przecież można tak zostawić, one gasną od razu. Jak wyjmiesz kluczyk, nie?
Tak.
A to nie można tego ruszać i niech sobie tak... Chyba żarówka się naprawiła.
Czemu?
No bo nie świeci.
Bo nie świeci. <laughs> Ale ty kupiłeś żarówkę, co nie?
Nie kupiłem żarówki żadnej.
Żeby... Nie?
Ja muszę ją wyciągnąć, zobaczyć, co to za żarówka. Bo niby H jedenaście, ale... Ale może się zdarzyć, że jest H siedem. No tak to jest tam w tych samochodach. No.
No, a później będzie leżeć ta żarówka i do niczego nie będzie nam potrzebna.
No. No do niczego wtedy by była. Nie może przeprowadzić, nie.
Szybciej jest przejechać.
Patrz.
Patrz. No i co? B M W.
No.
<laughs> Ja ciebie.
Żagań wiejska. Mówicie, że tu nas słuchać? No bo tu jest bliżej telefon.
No, bo to tak.
Bo tu jest pod nosem zaraz.
Bo to jest pod nosem.
A tam to jest kilometr, żebym ja sięgnął do szyby.
Jadę po ogórki, bo jeszcze mam kilka słoiczków i zrobię, ale nie zrobię samych ogórków. Zrobię inne. Będzie, będzie przepis.
No bo tu też można go przykleić daleko, no ale to po co, jak tu fajnie na górze tak.
No. No, ciasto żeśmy dzisiaj sobie z kawką zjedli. Co nie?
Mhm. Zamknięte.
Ty co oni?
Powariowali.
To na osiedle będę musiała pojechać.
Dwunasta godzina, on jeszcze jest zamknięty.
Nie, oni chyba, oni chyba w ogóle urlop mają.
A urlop, no.
Czy trzeba na osiedle pojechać?
To oni wszyscy na urlopie są? Co?
Ja nie wiem. Ale on, wiesz, oni tutaj mają trzy czy cztery sklepy. Chyba że tu by były ogórki. Ale to by musiała tu gdzieś za...
To nie, to...
Czekaj. Są!
A są w workach. I papryka jest w workach.
Są. Tak, dobra. Zapar...
Jedź do apteki. Od razu sobie załatwisz.
Zaparkuję tam.
No. To nie było śmieszne.
A, to, a, a jak pójdę do sklepu, to mogę stać koło apteki?
No nie bardzo.
No.
Trzeba kupić bilet, trzeba gdzieś tam dalej stanąć.
Właśnie. Też uważam, że lepiej tam dalej trochę stanąć.
Tam na końcu sobie staniemy. O, tam jest ile wolnego.
No. Jeszcze może...
O, to pewnie. Do rybnego sobie pójdziesz.
Tak, tu gdzieś stanę, co nie?
No.
O, tam na końcu.
No, możesz stanąć kawałek nawet na tym, o.
O.
On jest tak malutki, że...
Dobra. Ty idziesz ze mną, czy nie?
Nie, ja idę po bilet.
Stała. Jutro i tak, bo i tak przecież jeszcze recepta przyjdzie.
No. Becia mówi, że jest kolejka.
I to bardzo duża, a tylko jedna kasa jest czynna. Więc mówię, nie, no nie, nie będę tyle stała.
Teraz jedziemy po Majci nagrody.
I po Bartka karmę też od razu.
No. Dawno nie byliśmy tam. Co mówisz, że się fajnie jeździ. Czekaj, ja włączymy czujniki. A tu nie widać. A widać. Nie, bo Becia się zaraz wystraszy. Ty mówisz, dzidujesz naszym pachruściem.
No. No, ale pierwszy raz, Artek, była taka kolejka.
Obok. No poniedziałek.
I ludzie, ja mówię, nie, to i tak ten, dzisiaj zawieźliśmy, bo ja miałam inne teraz tabletki kupić, ale i tak zawieźliśmy dzisiaj ten, e, recepty, to jutro na pewno przyjdą.
Mhm.
To trzeba będzie jutro, bo pod, pojutrze i tak podjechać tu do apteki.
Mhm.
Więc to ja może będzie wtedy mniejszy ten, mniejsza kolejka. To co, to sobie wtedy wezmę i, i wykupię.
To mówisz, że podoba mi, podoba ci się nazwa Pachruść?
<laughs> Może być pachruś. Nie wiem, powiedzcie, jak wam się podoba. Nie wiem, czemu taką wymyśliłeś.
Pachruściem.
Pachruściem, no możemy jeździć pachruściem.
Powiem wam tak. Kiedyś, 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 bardzo dawno temu w Świętoszowie, jak pracowałem w latach dwa tysiące szóstym coś tam, to mój kolega miał taki stary samochód.
I mówił na niego pachruść.
<laughs>
Miał taką starą renówkę. Nie pamiętam, czy dziewiętnaście, czy jakąś tam. Co gdzieś jechał, to zawsze mu coś gdzieś tam odpadło.
O, odpadło, tak?
<laughs> No. Mówię, i ten mój pachruść jeden, ale jeździł. Wszystko tego, ale jeździła. No i tak mi zostało pachruść. Nie, bo on zawsze miał wymówkę, żeby się spóźnić do pracy, nie?
Aha, pachruś padł.
Bo papruś coś tam, bo z pachruściem coś tam, no.
<laughs> A.
No, dzisiaj trochę pojeździliśmy, pojedziemy pod garaż, to sprawdzę płyny.
Dobrze.
Sprawdzę olej, płyn chłodniczy, bo to trzeba sprawdzić.
Czy, czy tak, czy nie bierze oleju, czy czasami nie musimy z dziesięć litrów oleju ze sobą wozić?
No, w beczce czy jakie.
Tak, no mały bagażnik jest, ale z dziesięć by się zmieściło. <laughs> Dobra, teraz jedziemy tu.
Two.
Tu.
To znaczy dwa. Wiecie co? Już zmieniłem język w radiu z niemieckiego na angielski.
Bo ty lepiej, co nie?
Bo ja umiem, to rozumiem angielski przynajmniej.
Tobie jest
Niemiecki tak nie bardzo.
Tak troszeczkę.
I dzwoniłem już samochodem do Beci. Co nie?
A benzyną mi zaśmierdziało.
Mi też, ale my nie mamy benzyny, my mamy diesla.
Aha.
Komuś kapało. Wiesz?
Możliwe, bo coś mi zaśmierdziało.
No u nas nie może benzyną zaśmierdzić. No raczej by to nie było możliwe.
Nie przeszłoby, mówisz?
To Seneda!
Kupiłam sobie jeszcze fajną foremkę, to wam pokażę.
Nie. I w warzywniaku zaszalałaś.
No, ale Artek zaszalałam? Co ja takiego kupiłam?
Ja wiem, że tam jest bardzo drogo.
Nic takiego nie kupiłam. A, a zresztą pokażę wam w domu. A tyle pieniędzy zapłaciłam właśnie, jakbym nie wiadomo co kupiła.
Te sprężyny słychać, nie?
No. <laughs>
No takie...
Mi to nie przeszkadza.
Mi też właśnie fajnie. Przynajmniej wiadomo, tam nie ma gdzie.
Tam czy tu?
Po tych dziurach będziesz jechać. Albo jedź tam pomalutku i zobaczymy. On nie jest aż taki niski. O. Tam jedziesz? Myślę, że tu postawisz.
A ja tu chciałam.
No to dobra. Niech będzie. Ty, Majcia, na razie czekaj.
Tak.
Bo my jedziemy zobaczyć. Da.
Je, trzeba, wiesz, na przykład trzeba ten, ten hamulec troszkę.
I Be Beci będzie zaraz pipkać.
Dziwnie trochę się wrzuca
No właśnie widzę nawet, co ty tu kombinujesz. Czemu dziwnie?
ten, ten taką całą, <laughs> całą wajchę do góry.
Bo do góry, nie? Do góry się podciąga jakoś tak. W Oplach fajnie, czy w Passacie był taki dzyndzel do góry podciągany, nie?
Mhm, tak, a tutaj tego nie ma. Tylko całą wajchę trzeba.
Hmm, coś tak z...
Stuka w tej stronie.
No, jakby przegub.
A, ale teraz powinien stuknąć. A nie stuknął.
Nie, bo to przy skręcie.
Aha. No to jak ten to trzeba będzie robić?
No. No, jedziemy jeszcze do Kauflanda. O, C D I. Tylko ten malutki.
Nie było dla Bartusia chrupek. I nie było yy, papryki ostrej, którą potrzebuję.
Papryki. No właśnie, bo to gorące. Okna masz potwierane. Co nie? O, już wywalili wszystkie ciuchy znowu. No nie było i co ja poradzę?
A myślałam, że kupię tu wszystko, ale niestety nie. Ale za to kupiliśmy coś innego, co nie?
No, kupiliśmy fajne rzeczy.
Do tej półeczki, do tej półeczki, co żeś kupił, akurat będzie bardzo fajna rzecz, czekaj, żeby mi tutaj ktoś nie, nie wyszedł czasami zza autobusu. Czasami dziecko potrafi wylecieć. Dobra, dobra, dobra. Czekaj.
Czekaj, bo ten tu jedzie.
Wiem.
To mocniejsze jeszcze jak twój ten. Jak Fordek.
No. Dobra.
To jest moc. Coś się chmurzy znowu.
No, chyba może będzie padać.
To chyba, czy może?
Majcia, ty, gdzie ty tam się wybierasz już?
Gdzie ty wysiadasz?
Gdzie ty się wybierasz, koleżanko? Ty się nigdzie nie wybieraj.
Dużo ludzi. A ja pobawię się teraz z komputerem.
Znów zaśmierdziało mi paliwem.
Mhm.
Kurde. Chyba tam, wiesz, postawi.
Mhm.
Chyba musisz ten zobaczyć.
O. Ping.
Mhm.
O.
Coś jest nie tak.
Dobra. No i witajcie w domu.
Tak. Teraz pierw to są zakupy z Kauflandu. Z Kauflandu. Oczywiście sucha karma, tą Bartuś je. I ona kosztowała dwadzieścia jeden złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Ile tu jest? osiemdziesiąt deko.
Mhm.
Ona jest malutka i on i nic innego nie chce po prostu jeść. E, wzięłam jeszcze tak, porcję z kurczaka. To są tu, tu. Porcję z kurczaka wzięłam kilogram, po trzy złote za kilogram były. To wzięłam porcję z kurczaka.
Mhm.
E, żołądki z indyka były po piętnaście złotych, więc też wzięłam kilogram żołądków z indyka. Wiesz, po trzy cztery zawsze wsadzam do, do zupy sobie pomrożę zaraz. Takie po trzy cztery żołądki. E, patrz, poduszka została czterdzieści na cztery, Jasiek taki, czterdzieści na czterdzieści centymetrów, kupiłam tobie nowy, piętnaście złotych, ale to najwyżej innym razem pokażę.
Mhm.
E, wzięłam sobie, słuchajcie, ten soczek. Jeżeli macie e, możliwość kupienia, naprawdę bardzo dobry, tylko że on kosztuje siedem złotych. siedem złotych to jest pół litra tutaj, ale jest naprawdę bardzo dobry.
Mhm.
Tu jest taki, wiesz, ten y, nie z koncentratu, tylko naturalnie tłoczony, niepasteryzowany.
Mhm.
Bardzo smaczny, ja już piłam, to jest jabłko, y, y, jabłko truskawka, ale naprawdę smaczny. Y, później tak, papryka pepperoni, właśnie taką szukałam. Szkoda, że tylko jedna żółta jest, a reszta no trudno. I ona kosztowała sześć złotych, tutaj jest dziesięć deko. sześć złotych. To i tak się chyba lepiej opłacało, bo ostatnio było chyba po, po złotówce czy po dwa złote po, za jedną się płaciło. dwa złote chyba za jedną. Ziemniaki wzięłam też, bo już nie mamy ziemniaków. Kilogram ziemniaków było po dwa złote, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wzięłam ziemniaki. I słonecznik jeszcze jeden znalazłam, taki za pięć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Ja to chowam i zaraz pokażemy Wam resztę.
No i teraz Netto.
Netto i sklep ten mały, ten warzywny. Słuchajcie, w tym sklepie małym warzywnym kupiłam takie coś, taki jeden mały zestaw do kiszenia.
Mhm.
Jedną taką, nie wiem, tu chyba widać, wiązkę kopru.
Mhm.
Jedną taką wiązkę kopru. I do tego wzięłam, to jest wszystko w sklepie tym warzywnym. Dwa takie wielkie pomidory. O. I tyle moreli, troszeczkę. Tutaj jest, nie wiem, z sześćdziesiąt deko moreli. Tak, bo pójdą do ciasta. I słuchajcie, tyle ogórków. Tu jest pięć kilo.
Mhm.
pięć kilo takich ogórków i za to zapłaciłam dziewięćdziesiąt prawie dwa złote.
Mhm.
To jest normalnie szok, no. Ceny normalnie z kosmosu. Kosmos. No ale chcę tak, chcę zakisić trochę ogórków, będzie przepis i będzie y, też, y, nie będę przepisu, no bo będę dla nas robić ogórków, bo już nie mamy w lodówce kiszonych na teraz. I teraz tak, co kupiłam w Netto? cztery złote trzydzieści dziewięć groszy mąka tortowa, kilogram mąki. Jajka były po osiem złotych czterdzieści groszy, bo one były przecenione, to jest dwadzieścia sztuk ściółkowane, także wzięłam.
Sztuk.
Pojemniki. Czterolitrowy pojemnik, słuchajcie, fajny i on kosztował dwanaście złotych, patrzcie. Nie, naprawdę bardzo fajny. Z takiego, jak to się nazywa, patrz. To, to nie jest takie, o, że, że to się od razu połamie, bo to jest takie bardziej, takie jakby, no nie wiem jak to nazwać.
Mhm.
Bo nieraz są takie sztywne plastiki, że jak się przychyli, to połamiesz. I tutaj wyciągacie, o, dwanaście złotych, także uważam, że fajne na takie właśnie różne rzeczy dla ciebie pod ten. Do tej półeczki, co żeśmy kupili, co żeście oglądali.
No.
Także jeden taki, o, no zresztą tu jest nawet, na takie różne właśnie duperele. dwadzieścia na dwadzieścia na osiemnaście centymetrów.
Mhm.
Tam, tam wi- widać?
No widać, widać.
No. Taki. Później za dziesięć złotych kupiliśmy dwa też trzylitrowe.
No tak samo się otwiera.
No, tak samo się otwierają, tylko że on jest o troszkę mniejszy.
Mhm.
To też właśnie pójdą dla... Bo to i karty jakieś do, do, do nasze takie, to wiecie, do nagrywania różne rzeczy. I fajnie, bo tutaj mm, widać, co jest po prostu w środku.
Mhm.
A co on robi? Te mniejsze są dwadzieścia na dwadzieścia na dwanaście centymetrów po dziesięć złotych.
Mhm.
Także uważam, że też fajna cena. Później tak, y, Aha, makaron krajanka dwa złote piętnaście groszy. Taki wzięłam.
Mhm.
Jeden makaron, bo już nie mamy też. Sos taki za dziesięć złotych dwadzieścia pięć groszy. My ten lubimy.
Mhm.
Taki sos pomidorowy to jest z czosnkiem, bardzo dobry, smakuje nam. dziesięć złotych dwadzieścia pięć groszy. Serek wiejski dwa siedemdziesiąt dziewięć. dwadzieścia deko, takie o dwa serki. Później tak, karma dla, nie karma, tylko te nagrody dla Mai, cztery złote. Takie trzy.
Mhm.
Trzy takie te, zawsze dostaję po pół. Uwielbia je. E, później, co tu piszę? Hmm. Jagoda? Jaka jagoda? Dwa razy.
No nie jogurt?
Ja, jogurt, ten. Jogurt. Jogurt dwa razy po dwa złote dziewiętnaście groszy. Takie dwa jogurty naturalne. A i jeszcze dwa pojemniki takie po osiem złotych jeden. Tak, osiem złotych jeden. dwadzieścia sześć centymetrów na siedemnaście i pół na dwanaście przecinek trzy.
Mhm.
Takie dwa pojemniki to też do pokoju, co nie? Właśnie do, do tego.
Mhm.
Tak, później tak, ryż jaśminowy trzy czterdzieści dziewięć. W woreczkach, bo nie było na kilogramy, trudno. E, dwa razy zupkę, wiem, niezdrowa, trudno. Z borowikami, maślakami, ja lubię czasami i ona kosztowała dwa złote czterdzieści dziewięć groszy. Dwie takie zupki. Jabłka wczesne po osiem złotych za kilogram. Cztery wziąłeś. Ładne.
A tam były przecenione na sześć.
Ale tu widzę, że jest minus dwa złote rabat.
Aha, no to dobrze. No.
Więc mogły być po sześć, wiesz?
Mhm.
I jedną paprykę żółtą, która będzie mi potrzebna do przepisu. Za pap-, papryka była po dziesięć złotych za kilogram, za jedną zapłaciłam trzy złote i piętnaście groszy.
No jeszcze foremka.
A, a foremkę to kupiłam, słuchajcie, bo byłam, poleciałam do sklepu z, y, rybnego, ale niestety świeże ryby dopiero, jeden był zamknięty, a drugi był dopiero, y, w, w środę. Y, świeże ryby będą, a mrożonych nie chciałam. dwadzieścia osiem centymetrów, y, foremka kosztowała czterdzieści złotych, bo mam jedną, ale mam taką mniejszą.
Mhm.
I tu jest, o, tego nie widać, słuchajcie, bo ja mówię do pani, ale wie pani co, ale ja chciałam, żeby pani mi pokazała z wyciąganym dnem. Ona mówi, ale to jest wyciągane.
No bo jest przyklejone z tyłu.
I faktycznie ona ma tu, przyklejone jest z tyłu.
Przyklejone jest z tyłu.
O.
Ale czterdzieści złotych, no ale trudno, chcę takie właśnie, teraz trochę takich okrągłych ciast popiec, takich placków. O, także jest fajnie, bo jest wyciągane właśnie dno, to wtedy lepiej, wiesz, wychodzi, co nie?
Mhm.
Ciasto. Bo mam taką i taką i jeszcze właśnie dzisiaj sobie znalazłam. Zaraz pokażę wam, bo umyłam. I jedną taką, o Jezu, o. Jedną taką, ale widzisz, ta jest mniejsza, a czasami mówię, jak będzie więcej ciasta, mówię, bo to różnie bywa, może dam więcej owoców, to bym chciała jedną e, większą, a nie mam większej, więc wzięłam taką e, foremkę.
Mhm.
I to by było na tyle.
Mhm.
Tak.
Także na sam koniec pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, słuchajcie, naszego widza.
No.
Widz mnie przestraszył w sklepie.
No.
No, mało zawału nie dostałam. <laughs> Ale to bardzo miłe, naprawdę. Możecie do nas podchodzić, my nie gryziemy. Bardzo nam miło, że, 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 że nas pan poznał, tak? Pan się mi, a pan mówił tobie na imię, jak ma?
Jak mój brat.
Marek.
Marek.
<laughs> Dobrze, pozdrawiamy pana, pana Marka bardzo, bardzo serdecznie.
No. I pan Marek kupił dzisiaj z polecajki coś żonie.
Tak. Co?
Ociekacz. Ten słonik.
A słonika!
No, bo mi pokazywał nawet.
Tak?
Mhm.
No ja mam słonika, mam. Tylko teraz ściągłam, no bo mi e, ten, bo mi tutaj e, zawadza, no bo...
Tylko siwego.
Aha. No ja mam tutaj, sobie stawiam zawsze, tylko to muszę to teraz tu sprzątnąć i z powrotem słoi, słonik staje na swoje miejsce. Fajnie, bo ja tutaj, wiecie co, tu nie tylko owoce i warzywa sobie płuczę i one ociekają. Nawet nieraz jak coś umyję, to też jako ociekacz też tutaj położę. Myłam w zmywarce, nic się nie dzieje. Także bardzo fajny jest ten słonik.
Mhm. Także dziękujemy za wszystko.
Tak, dziękujemy bardzo.
No, także żegnamy się z wami.
Żegnamy się z wami, kochani.
Do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia, pa, pa.
Pa, pa.